Jedno słowo, z którym kojarzy mi się Magdalena, to porządek. Chciałam powiedzieć perfekcjonizm, ale zaczęłam się zastanawiać, czy na wszystkich płaszczyznach.
Patrycja?
Komuś kawy?
Jedno słowo, z którym kojarzy się Magdalena. Uroczo, ale to jest oczywiste. A ostatnio mi się mocno kojarzy z mopem Dysona.
A czemu urocza? Bo tak mówi.
Bo tak cały czas mówię i ma na palcu tatuaż.
Na palcu wytatuowane uroczo?
Słucham?
Ona ma na palcu wytatuowane uroczo?
Tak?
No, nie wiedziałyście?
Nie. Właśnie chciałam tak jakby, żeby była kontynuacja. Czekajcie. Masz tatuaż.
Ten? Chodzi o ten?
Uroczo?
<laughs> Tak, jeden z moich ulubionych.
Jedno słowo, z którym ci się kojarzy Magdalena.
Tatuaże. Nawet mamy zaplanowane jeden wspólny.
Uuu, jaki tutaj smaczek!
No, a jak? Zobaczycie. Nie zdziwicie się pewnie.
<laughs> Jedno słowo, z którym ci się kojarzy Magdalena.
A może być dwa? Ale Powiązane.
Dobrze.
No to chyba radiowy głos.
Słowo, którym ja bym opisała Magdalenę, to w sumie nawet nie słowo, tylko bardziej jedzenie. Bo naprawdę, mimo że tego po Magdalenie nie widać, to ona kocha jeść. Ona potrafi po prostu siedzieć i mam wrażenie, że myśleć o jedzeniu dzień i noc. I jak nie ma jedzenia, to jest zła. Jak jest głodna, to jest zła. Tak, takie typowo przypadłość takiego hangry.
Dzień dobry, nazywam się Magdalena i chciałam Wam zaprezentować ulubieńców z mojej szafy. Nie będę ukrywać, że było turbo trudno wybrać modele. Natomiast starałam się wybrać modele, które są troszeczkę różnorodne. Kto mnie zna, ten wie, że ja uwielbiam beże, uwielbiam czernie, uwielbiam total looki, uwielbiam denim, ale ograniczyłam to do minimum. I jest trochę beżu, jest trochę szarości, jest trochę koloru. Oczywiście są dresy. Ja dresy uwielbiam, choć nie będę ukrywać, że odkąd pracuję w Wasali, to zaczęłam nosić sukienki, zaczęłam nosić koszule, nawet spódniczki i rajstopy, także myślę, że troszeczkę się otworzyłam, więcej kombinuję i uważam, że to jest turbo fajne. Jeżeli o mnie chodzi, to mam tylko 160 cm wzrostu. Kiedyś przy swoim wzroście uważałam, że nie powinnam nosić oversize'owych rzeczy, że one mnie jakby skracają i powodują, że wydaje się jeszcze niższa, natomiast obalam mit, uważam, że jest wręcz przeciwnie. Kocham oversize'owe marynarki, koszule, spodnie również często wybieram w większym rozmiarze niż noszę. Podobnie jest z bluzami, z t-shirtami i uważam, że będąc niską osobą nie ma co się ograniczać, trzeba próbować. Warstwy oversize, one też jak najbardziej są fajne i się sprawdzą. Jeżeli chodzi o dodatki, to również postarałam się je ograniczyć. Jednym z nich jest torebka w kolorze takim bordowym. Czy to jest bordo?
Bordowym i tutaj mamy mega modną w tym sezonie taki bryloczek, który troszeczkę nam podkręca całość. Dodatek numer 2, na który postawiłam, który noszę turbo często, to jest vintage plecak. Ja go noszę zarówno do tych eleganckich stylizacji, jak i na sportowo i uważam, że on również, uwaga, fajnie się sprawdza. Jeżeli o obuwie chodzi, na które postawiłam, to oczywiście nie obyłoby się bez sneakersów, czyli obuwia sportowego. Na sobie mam buty w kolorze szarym. Natomiast, tak jak już mówiłam, w mojej szafie jest bardzo dużo beżu, dlatego takie mega klasyczki, turbo uniwersalne, one też świetnie wyglądają z garniturem i z sukienkami. Kozaki, jak na mnie dość szalone. Co prawda obsas to jest taka kaczuszka, dzięki czemu są turbo wygodne, ale jak widzicie, one się dość mocno błyszczą, więc robią sporą robotę w stylizacji. I teraz będzie mój najnowszy zakup. Model butów, których nigdy nie miałam w szafie, to są mokasyny, loafersy, jak je nazwać poprawnie? O, słyszycie? Tak. <laughs> Bardzo długo szukałam idealnych, uważam, że te są świetne i również mega fajnie robią robotę. No to teraz może po kolei pokażę Wam, co mam na wieszaku i dlaczego właśnie postawiłam na tę rzecz lub na ten zestaw, a nie inny. Numer 1. Garnitur. Wiem, że spodnie pojawiały się również u Melanie, ale kompletnie się nie dziwię. Dla mnie to są najlepsze spodnie garniturowe, jakie mogą być. Są idealnie skrojone i mają najpiękniejszy kolor beżowy. Do tego oczywiście marynarka i mamy przepiękny secik. Może jednak nie będę szła tak po kolei. Teraz mamy dżinsy, mega klasyczek w wersji troszeczkę podkręconej. Kolor jak z naszych jeansów Olimpia, ale to wszystko robi robotę. Szkoda, że Cię nie widać, jak siedzisz tak. Jeżeli o bluzy chodzi, jest to coś, czego mam najwięcej w szafie. Dwa drążki, są pełne bluz, one mi się nigdy nie mieszczą, ale ja nigdy nie potrafię żadnej zrezygnować i żadnej się pozbyć. Najbardziej uwielbiam te oversize'owe i te, które są z kapturem. W chwili obecnej Kamelia to jest dla mnie absolutny numer 1, jeżeli chodzi o wasalowe bluzy. A tutaj ten kolor, ten napis, tutaj wszystko się zgadza. Kto tam przyszedł? Dzień dobry, Katarzyna.
A co się zgadza? Słyszałam, że coś się zgadza.
Tak, to ja Ci pokażę, chodź.
Dobra, pokaż.
Moja ulubiona bluza. Wszystko się w niej zgadza.
Dobra.
A jaka jest Twoja ulubiona?
Bluza, kurczę, wiesz, jakie to jest ciężkie?
Taka jedna, no, jest.
To jest na maksa ciężkie, ale wydaje mi się, że na ten moment, tak od dłuższego czasu moją największą miłością jest kamelia, ale ta sprana czarna.
Sprana.
Ona jest tak miękka, tak się układa i mieści się po prostu totalnie pod wszystko, nie wiem, Katarzynę, pod Ramoneskę, pod wszystko, no kocham.
Pod wszystko.
Więc jak nie macie, to żałujcie. <laughs>
Więc również kamelia.
Tam sobie zadałam jakieś pytanie i się usunęło mi.
Najcięższe zadanie, z którym miała do czynienia Magdalena w pracy. Aha!
<laughs> Ale no to jest świetne pytanie.
Opowiadaj od razu. Co, nie musi być na koniec. Proszę bardzo.
Ja pamiętam, że była kiedyś taka sytuacja. Ja nie pamiętam, przy jakim to było wejściu kolekcji, o co jakby chodziło, ale pamiętam, że po raz pierwszy miałam tak naprawdę wszystko, wiecie, dopięte na ostatni guzik, że byłam jakby turbo spokojna. No i wtedy padła Patrycja i jakby zmieniła jej się totalnie cała wizja.
Fit, koncepcja, wszystko.
Wszystko, jakby wszystko od podstaw, wszystko było jakby do zbudowania na nowo może.
To było chyba na początku tego roku, mam wrażenie, wiesz?
I to jakby było takie, że to naprawdę było turbo ciężkie, żeby to zgryźć i jakby, no i że to, co ona ma w głowie, żeby jednak to na nowo ułożyć i to dobrze przekazać. Dlatego stwierdziłam, że nie ma co planować na cały miesiąc i robić tak długoterminowych planów. Co powiesz o szarym dresie?
No przecież to jest...
Nie ma większego klasyczka, prawda?
No tak.
Nie ma większego klasyka niż szary dres.
Szary melanż to jest tak, no.
To jest must have w każdej garderobie, może być... Ja generalnie szary dres to mam jeszcze stare spodnie Krysia. Mam model unisex i mam model Andy i to jest w ogóle złoto. Ja w ogóle nie wiem, jak można nie mieć tego modelu w swojej szafie. One są genialne. A do tego szara bluza, natomiast szara bluza, która jest rozpinana i to, co robi w niej robotę, to jest ten zameczek na kapturze. Sprawia to, że ona nie jest taka zwykła i szara, jakie są wszędzie, tylko jednak ma w sobie to coś. Pozostając w temacie szarości, postawiłam również na szary sweter. Nie będę ukrywać, że wahałam się, czy zabrać ze sobą tutaj sweter Martyna, czyli ten z golfikiem. Natomiast stwierdziłam, że troszeczkę inną, mega fajną i ciekawą alternatywą jest właśnie sweter, który ma takie piękne warkocze. Myślę, że chyba wszyscy znają ten model. Tutaj wystarczy założyć klasyczne dżinsy, sportowe buty albo właśnie jakieś takie mokasyny i cała stylizacja wygląda świetnie. I uwaga, paseczki. Wcześniej chyba nigdy nie powiedziałabym, że paski będą dla mnie basiciem w szafie. Tak jak czasami się mówi, że różowy to nowy beżowy, to ja bym powiedziała, że paski to nowy basic. Może to brzmieć, może tak brzmieć. Long sleeve Freya. Ja go totalnie uwielbiam za jakość tego materiału. On jest turbo wygodny, w ogóle go nie czuć na sobie. Ja lubię długie rękawy, ale ogromnym plusem jest to, że te rękawy są tutaj rozcięte, więc w momencie, kiedy podnosicie ręce do góry, kiedy jecie na przykład ramen, to rękawy nie zanurzą Wam się w talerzu. To jest z Wasali od początku. Ten wie. Melanie, co to jest za model? Tila. Ten wie, czym jest koszula Tila. Klasyk nad klasykami, do jeansów, do wszystkiego. Ja uwielbiam ją przede wszystkim latem, kiedy jest mega gorąco. Ona się świetnie sprawdza również do strojów kąpielowych. Wystarczy założyć shorty, strój kąpielowy, chustkę na przykład na głowę, okularki i wyglądacie po prostu jak dziewczyny z Pinteresta. Wiecie, takie letnie dziewczyny, summer girl i w ogóle. Jak w każdej szafie nie mogło zabraknąć oczywiście t-shirtów. Gdzieś zgubiłam białą koszulkę Jackie, ale tego modelu nie trzeba przedstawiać. Świetny jakościowo biały, oversize'owy t-shirt.
Koszulka tak naprawdę już, a nie t-shirt Maryna. Ja ją uwielbiam do eleganckich spodni albo pod sukienkę Alisy, którą również mam tutaj. Całość uważam, że wygląda świetnie. Lani i Patrycja już Wam prezentowały. Franciszka. Poduchy, które przepięknie budują sylwetkę. Jeżeli wkasacie ją w pas spodni, to już w ogóle wszystko się zgadza. I coś, co ja osobiście kocham ponad życie, to są nadruki. Nadruki na bluzach, nadruki na long sleeve'ach, nadruki na koszulkach. I to ja uważam, że to jest chyba najlepszy nadruk, jaki do tej pory pojawił się w Wasali. Tak mi się wydaje, że najlepszy. No może na równi z tym, który jest na bluzie Maria, ale tak, jakby te dwa nadruki to są 100% ja. Nawet zobaczcie do tych spodni, które mam teraz. Wyglądałoby to świetnie. Przedostatnia już rzecz to jest... Jezu, wiecie co? Ta kurtka to było moje wasalowe spełnienie marzeń. To było takie moje pierwsze wasalowe spełnienie marzeń. Ja marzyłam o skórzanej ramonesce, która będzie krótsza, która będzie taka porządna. Wiecie, bierzecie ją w rękę i czujecie, że jest ciężka, no ale jakby robi robotę i ona jest dopracowana w każdym calu i to jest jeden z tych modeli, którego nigdy nie oddam ze swojej szafy. Ja ją uwielbiam. Dzisiaj zresztą miałam ją na sobie, jak przyszłam do pracy, więc jak się teraz ubiorę, to proszę bardzo, to jest mój dzisiejszy outfit. I ja dzisiaj ze sobą miałam... Ja miałam dzisiaj ze sobą plecak do tego. Wyglądałam tak. Ile mamy stopni aktualnie? Mamy 7 stopni. Nie będę ukrywać, że nie jechałam gdzieś komunikacją miejską, tylko samochodem, dlatego mogłam sobie na to pozwolić. Ale gdybym dołożyła jakiś ciepły szalik, byłoby ok. Co bardzo lubię w tej kurtce, to fakt, że ona jest krótsza, więc jeżeli pod spodem macie coś oversize'owego, na przykład tak jak tę koszulę, która ma dłuższy tył, całość wygląda fajnie, nic się nie odcina i no to taka ja. Zapomniałam, że wzięłam ze sobą jeszcze kolarki. Kolarki są tym elementem garderoby, który ja osobiście bardzo lubię. Najczęściej noszę je takim późnym latem, wczesną jesienią, kiedy robi się już chłodniej, ale mogę sobie jeszcze pozwolić na to, że mam odkryte nogi, na górę zarzucam już bluzę, czasami nawet jeszcze dokładam kurtkę i wtedy kolarki zdecydowanie się przydają. Albo teraz w domowym zaciszu również turbo często je noszę. Kłamałam. Kłamałam mówiąc, że ramoneska jest przedostatnia, bo już pokazałam kolarki, mam jeszcze sukienkę. Sukienka Alisa, o której mówiłam już wcześniej. Zakochałam się w niej od momentu, kiedy jak byłam z Polą w Mediolanie, miałam na sobie prototyp i go testowałam. To, jak pracuje ten materiał, kolor, ramionczka, wszystko się zgadza. I ostatnia rzecz, czyli nasza najnowsza i nasza pierwsza piżama, która pojawiła się w Wasali. Nie będę ukrywać, że jestem osobą, która nie lubi piżam. Melanie na przykład uwielbia, w Kopenhadze miała taką uroczą piżamkę z długimi spodniami. Dla mnie jakby długie spodnie ok, jeżeli sobie chodzę po mieszkaniu, natomiast do spania totalnie odpadają. Do spania uwielbiam shorty.
No ale ta koszula, raz, że z tymi shortami wygląda świetnie, ale dwa shorty i bluza, i zakładam śniegowce i mogę pobiec po bułki. Koszulę zakładam, może tak pokażę, może tak, nie wiem, gdzie lepiej widać. Koszulę zakładam do jeansów i robi robotę. Latem do shortów i kowbojki to też się sprawdzi. Także jest to coś, co sprawdzi się nie tylko zimą, na fajne wypady, jakieś, wiecie, siedzicie sobie w górach przy kominku, pijecie zimową herbatę, czytacie ulubioną książkę albo oglądacie Kevina samego w domu czy w Nowym Jorku, którą część wolisz? Tylko nie mów, że Kevina nie oglądałaś.
Nie oglądałam.
<laughs>
<laughs> Nie akurat oglądałam.
Ale myślę, że to jest całorocznie w stylizacjach naprawdę można to przemycić o każdej porze roku. To co, mierzymy? Troszeczkę podkręciłam swoją wcześniejszą stylizację, czyli tak naprawdę do spodni Jana zarzuciłam tylko t-shirt z nadrukiem. Do tego bordowa torebeczka i już się dużo dzieje. Jakby t-shirt z nadrukiem jeszcze jest tak wyraźny w takich kolorach, robi nam tutaj całą stylóweczkę. Ubrałabyś się tak?
Tak.
Tak, to lecimy dalej. Zakładam właśnie na siebie sukienkę Alisa. Ona ma ramionczka wszyte na stałe, natomiast mamy tutaj takie sznureczki, które zawiązujemy i jest kokardka. Mówię to dlatego, jeżeli ktoś obawiałby się, że to jest jakby jedyne wiązanie i ona może się rozwiązać i spaść po prostu. Jeżeli o sukienkę chodzi, to podobnie jak prawie wszystkie wasalowe, ona ma oczywiście kieszenie i te kieszenie, które są całkiem, całkiem spore. Ja uwielbiam ją nosić w takim zestawieniu właśnie ze sportowym butem i ze skarpetką, ale myślę, że gdybyśmy dorzucili tutaj kozak, skórzaną ramoneskę, tą moją chustkę, to byłoby super. I tak prezentuje się gotowa druga stylizacja z wykorzystaniem tej samej sukienki. Dorzuciłam długie, błyszczące kozaki, czyli taki trochę nieoczywisty, myślę, element. Mamy plecaczek, który też przełamuje całość, natomiast uważam, że kurtka sama w sobie, kozaki, okulary, jakby wszystko nadaje tej sukience zupełnie innego, takiego trochę rockowego charakteru. Moje nowe ulubione okulary.
Fajnie w ogóle. Ej, mega to wygląda. Ale jak?
Widzisz? No, dziękuję, Katarzyna, jesteś bardzo miła dzisiaj dla mnie.
Sztos. Wyglądasz kozacko, przybosko.
Kozacko w kozaku. To jest dobre. Wyglądasz kozacko, bo masz na sobie kozaki.
Przepięknie.
Dziękuję. Lecimy dalej. Teraz mam na sobie już sweter Honorata. Ja go mam w tym mniejszym rozmiarze. Jak możecie zobaczyć, on jest dość mocno oversize'owy. Dżinsy wsadziłam sobie w kozaki, więc mogłoby się wydawać, że troszeczkę skracam sobie sylwetkę. Jeżeli ktoś się tego obawia, wystarczy, że Ten sweterek sobie trochę wkasamy w pas spodni. Ja jeszcze założyłam czarny pasek i wtedy automatycznie nam się całość wydłuża. Nie chciałam pokazywać tej marynarki w taki standardowy sposób, jak ją zawsze noszę, czyli albo w zestawie ze spodniami, albo do shortów, albo zarzuconą po prostu tak oversize'owo. Tylko założyłam ją w troszeczkę inny sposób, czyli do spodni i do kozaków, które miałam wcześniej. Założyłam marynarkę i przewiązałam ją dosyć mocno paskiem w talii. Dzięki temu jakby mega oversize'owa marynarka zrobiła nam się zdecydowanie smuklejsza i troszeczkę podkreślamy sobie tutaj talię. Generalnie okulary zakładam zawsze i wszędzie, nawet zimą, bo jeżeli zimą promienie słoneczne odbijają się od śniegu, to płaczę. Taki fun fact. Miałam już ogólnie wskakiwać w ogrodniczki, ale jak założyłam longa i spojrzałam, że moje ulubione nowe buty nie zostały jeszcze wykorzystane, więc stwierdziłam, że muszę szybko stworzyć jakąś stylówkę, która będzie do nich pasowała. Uważam, że to jest mega klasyk, czyli mamy niebieskie dżinsy, mamy te mokasy. Paola, chodź, pokaż, co masz dziś na sobie.
Ja jestem ubrana dzisiaj na cebulkę. A widać mnie całą?
Widać.
Całą? Prawda? Są to soksy.
Ale jakiego ma longa pięknego.
Mam sukienkę Sarah, później mam longa, a później mam t-shirt.
Czyli ma t-shirt, który był w moich ulubieńcach, ma longa, który był w moich ulubieńcach. Czy to też twoi ulubieńcy nowi?
Tak, bardzo lubię. Tego longa Magdalena mamy obydwie drugi raz w tym tygodniu, a jest czwartek, więc chyba tak. A to jest mój ulubiony menadżer marketingu.
Nice. Czy to nie wygląda głupio z tym mikrofonem? Nie no, wszyscy youtuberzy mają mikrofony. Mikrofon tutaj nic nie zmienia w mojej stylizacji, więc nie wiem, czy to miało być na plus, <laughs> czy to miało być na minus. W każdym razie mam na sobie long sleeve Freya, a do tego ogrodniczki Danielo. Kto mnie obserwuje na Instagramie, ten mógł widzieć moją wersję taką bardziej wieczorową. Miałam na sobie transparentne body, obcasy i futro. Natomiast dzisiaj mam taką wersję codzienną. Dziewczyny ostatnio w pracy śmiały się ze mnie, że wyglądam jak mim, aczkolwiek uważam, że jest to bardzo fajna, wygodna i oryginalna stylizacja, jak na mnie. A tutaj mamy mokasynki i oczywiście skarpetki. Co, wyglądam jak mim? <laughs> Po prostu pokażemy, że kozak możemy założyć tutaj pod spód. I zobaczcie, jak się automatycznie... Powiedz, że się wydłużyła noga.
No tak.
No tak.
Model.
Żeby Was nie zmylił fakt, że mam czarne, basicowe body z długim rękawem, to tutaj jednak nadrabia nam tył, czyli mamy nasze body... Jak ono się nazywa?
Pijama.
Juliana. Juliana. Mamy nasze body Juliana z odkrytymi plecami. I jeżeli sfokusujemy się tutaj na plecach, no to już zdecydowanie nie jest nudno. I właśnie te bodziaki ja też uwielbiam. Więc w sumie dobrze wyszło, że po nie sięgnęłam. I że mamy taką naszą basicową szafę w biurze, która też się mega często przydaje. Tam są wszystkie basiki, absolutnie najlepsze modele. Właśnie, może kiedyś zrobimy vloga, w którym pokażemy naszą basicową wasalową szafę ogólnodostępną. Przerwa techniczna na naprawienie koka. <laughs> Zmęczyłam się poprawiając tego koczka. To będzie trzeba wyciąć. Melanie, wytniesz to? Melanie, zablurujesz to? Melanie, wydłużysz mi nogi? Ja tak naprawdę chciałam po prostu pokazać, jak ten t-shirt pięknie robi sylwetkę. Mamy bardzo ładne ramiona i to w ogóle możemy sobie jeszcze mocniej wkasać i wtedy sobie podkreślamy talię. Mówiłam, że nie będę pokazywała garnitury jako całość, no ale jak tu nie pokazać? Jak tu nie pokazać garnituru jako całość? Jeszcze takiego cudownego, dużego i oversize'owego. Teraz już zapraszam na ostatnią stylizację, czyli będzie sportowa elegancja. Teraz w sumie też jest trochę sportowa elegancja, ale zrobię coś, co ja bardzo uwielbiam, czyli lubię nosić marynarki do spodni dresowych, ale bardzo lubię również do eleganckich spodni nosić bluzy. I teraz już... A czekaj, brewka. <laughs> I teraz już ostatnia stylizacja. 100%, chciałam powiedzieć 100% w moim stylu, no ale przecież wszystkie te stylizacje były 100% w moim stylu, bo są stworzone z moich ulubieńców. I jak mogliście zobaczyć, wszystko tutaj do siebie pasuje, a przede wszystkim pasuje do siebie świetnie beż i ten piękny odcień szałwiowy. Uwielbiam. No i oczywiście muszą być okulary. Bez okularów mogę nie mieć torebki, ale okulary muszą być. One będą trudne?
Powinnaś sobie poradzić, na jedno już odpowiedziałaś.
Na jedno już odpowiedziałam.
Ale pytanie, na które jakby każdy chce znać odpowiedź, to jest, jak zaczęła się Twoja przygoda z Wasalą i jak tutaj trafiłaś? Dużo osób może o tym nie wiedzieć.
Dużo osób może o tym nie wiedzieć. Generalnie poznałam się z Patrycją wcześniej, zanim jeszcze pracowałam w Wasali. Był to moment, kiedy ja mieszkałam w Chorwacji. Patrycja pracowała w jednej z marek odzieżowych i jakby współpracowałyśmy po prostu razem. Natomiast po jakimś czasie Patrycja napisała do mnie, że hej, pewnie mnie pamiętasz, współpracowałyśmy, jak pracowałam w marce XYZ. <laughs> I napisała mi, że postanowiła wystartować z czymś swoim i czy może mi wysłać swoje bluzy. Wysłała mi dwie bluzy w kolorze bananowym i właśnie takim, nie wiem, czy on się nazywał szałwiowy, miętowym, on się nazywał miętowy. Do dziś wypomina mi, że zapłaciła 70 zł za bluzę i jakby wiecie, ja wtedy totalnie przepadłam na punkcie jakości tych bluz. Później oczywiście powstała marka, otworzyła się Wasala.
Stałam się klientką, wpadłam raz chyba na przymiarki albo dwa, jak jeszcze był showroom na Mokotowskiej i pewnego dnia Patrycja postanowiła otworzyć sklep stacjonarny przy Mokotowskiej 28, zaprosiła mnie na otwarcie, a mniej więcej tydzień po wrzuciła na swój Instagram, że szuka kogoś do pracy. Skusiłam się wtedy, usłyszałam od Patrycji, że wpaść to ty możesz na wino. <laughs> Myślała, że jakby sobie żartuję, natomiast po raz kolejny napisałam, że nie, że jakby ja tak na serio, że chciałabym przyjść do ciebie do pracy. Usłyszałam od niej, że mam się zastanowić, bo pracy jest na tyle dużo, że nie ma kiedy się napić kawy i że jakby jest to praca w sklepie stacjonarnym, a ja jakby siedzę w Instagramie, w social mediach i że jakby to chyba nie jest coś dla mnie. Natomiast ja w momencie, kiedy chciałam już się wyrwać od pracy zdalnej, przyszłam piątek. Piątek był moim dniem próbnym. Przyszłam i pamiętam jeszcze, że wchodząc do biura na Mokotowskiej, jak Katarzyna mnie zobaczyła, spojrzała i mówi: ty tak na serio przyszłaś tutaj do pracy? A Jędrzej taką górę rzeczy do prasowania mi przygotował. I to był mój początek, ale się rozgadałam. <laughs>
<laughs> Dobrze. No to jeszcze zmienimy trochę. Wszyscy wiemy, że lubisz chodzić na siłownię i pewnie już się domyślamy, ale może jak ktoś nie oglądał poprzednich vlogów, to jakie jest twoje ulubione ćwiczenie na siłowni?
Moim ulubionym ćwiczeniem na siłowni są, to się nazywa rumuński martwy ciąg. Chyba tak to jest profesjonalnie. Czyli martwy ciąg, ale nie z wykorzystaniem sztangi, tylko z wykorzystaniem hantelków. Wczoraj je robiłam.
A tak wtedy w drugą stronę, jakiego najbardziej nie lubisz?
Ja nie lubię, ja wiem, czego ja nie lubię. Ja nie lubię, jak mi trener każe robić przysiady ze sztangą, ale takie głębokie, bo wczoraj <laughs> przygniotła mnie sztanga. <laughs>
Opisz swoje koleżanki z biura w Warszawie, ale tak, jakbyś miała je opisać jakąś rzeczą z naszych wasalowych rzeczy, czyli jakby gają.
Dobra, to tak. To po pierwsze, Paola była kiedyś sukienka Mimi. Ona miała bufki, była cała wielka, kolorowa i miała kwiatowy print, więc to w ogóle musisz zobaczyć, co to była za sukienka. Ona w ogóle, tak, ona na pewno się nazywała Mimi. To w ogóle Paola to jest 100% Mimi. Patrycja. Kurczę, Patrycja mi się kojarzy z taką ramoneską skórzaną. Taka ostra, twarda, <laughs> konkretna.
Wygodna.
No, z charakterem to Patrycja byłaby naszą ramoneską, w sensie tą kurtką Roxy. Lecimy dalej, tak? Iska. Iska? Iska była chyba dla mnie taką marynarką. Na przykład Adrianą. Tak mi się wydaje, że Iska byłaby taką marynarką Adrianą. Taka, no, taka klasyczna, teoretycznie stonowana. No, dobra, ja może już nie będę mówiła dalej, tak. Iska po prostu będzie takim naszym klasyczkiem, marynarką Adriana. O, robią już się schody. Teraz ty pewnie.
Dobra, ty musisz być czymś szalonym z nadrukiem. Ja wiem, czym ja bym opisała Melanie. Poczekajcie, poczekajcie, bo ja to zgubiłam. Wrócę. Czyli wiecie, z pozoru, jakby jak spojrzycie z tyłu na tę koszulkę, no to wydaje się, że czarna, klasyczna koszulka, basic, bezpieczna, ale jak ją obrócicie, to się zaczyna. Czyli wiecie, taka ta jest nieśmiała, no tak naprawdę jest charakterek. Dobrze sobie radzę?
Dobrze, dobrze. Czy ci została twoja psia psiłka?
Jezus, Katarzyna. O Boże, czekajcie, bo ona mi nie <laughs> wybaczy, jak ja powiem coś. Nie no, nie powiem, że Katarzyna i kurtka Katarzyna, chociaż... Nie, tak, to właśnie będzie tak. To się wydaje oczywiste, że Katarzyna i kurtka Katarzyna, ale to ma głębsze dno. Ona jest jakby turbo uniwersalna i ona zawsze się przydaje, wiecie, jest pomocna taka, że co trzeba zrobić, to jakby wiecie, Katarzyna zawsze pomoże i tak samo kurtka Katarzyna, ona wam zawsze pomoże. Wiem, ona by mogła być tą czekoladową Katarzyną, taką szlachetną, którą każdy chce, taka szlachetna, porządna i tak jak mówię, zawsze was uratuje z każdej opresji.
Którą każdy chce.
To było super.
Dobra. Ile masz ubrań wasalowych? I tutaj zostało dopisane, proszę wieczorem policzyć i dograć.
Dobra, to wieczorem policzę i dogram. Myślę sobie, że jak bluz mam około 40, bo kiedyś to liczyłam chyba, może 30, dobra, zrobiłam porządki i mamie sporo wysłałam. To jeżeli jest tyle bluz, jest tyle spodni, t-shirtów, to ja tak strzelam, że stówka.
Okej.
Więcej. T-shirty, spodnie, dresy, Jesus. I płaszcze. A dam 110. Będę szalona, powiem 110, a wieczorem liczę.
To ostatnie pytanie. Jaką rzecz, jedną rzecz, którą najbardziej lubisz w swojej pracy i jaką najbardziej nie lubisz w swojej pracy?
No i ja wam teraz powiem coś, czym może was zaskoczę. Bo prawda jest taka, że to, co mi się wydaje, że ja tego nie lubię, to ja tak naprawdę to bardzo lubię. Mam na myśli tą dynamikę pracy i to, jak często wszystko się wywraca. Z jednej strony czasami to jest takie, wiecie, może nie tyle frustrujące, no czasami może trochę jest, że planujecie sobie coś, a nagle wszystko się wywraca, a z drugiej strony ja to uwielbiam. Ten taki roller coaster, tą zmianę, to tempo, tą adrenalinkę i to, że gdzieś tam wszystko zawsze dopinamy na ostatni guzik i czasami na ostatnią chwilę. Więc z jednej strony wydaje się, że tego nie lubię, a z drugiej strony ja to uwielbiam.
Okej, czyli dwa w jednym po prostu.
Dwa w jednym. To było dwa w jednym. Mamy to?
Mamy to. Dziękuję.